Cześć! Rozwiązanie tego zadania chcę Ci przedstawić w dwóch odcinkach. Drugi odcinek tradycyjnie to będzie bonus dla osób wspierających kanał. Teraz powiem Ci, jak rozwiązać przykład A. Widzimy, jak wygląda wzór funkcji f od x. Wiemy, że miejscem zerowym tej funkcji jest liczba 3, czyli możemy zapisać to w ten sposób, że dla argumentu równego 3 funkcja przyjmuje wartość równą 0. Ponadto funkcja jest malejąca w przedziałach od minus nieskończoności do minus 8 oraz w przedziale od minus 8 do plus nieskończoności. Z tych dwóch przedziałów możemy odczytać dziedzinę funkcji. Otóż zawsze funkcja jest malejąca do asymptoty. Wiemy, że w asymptocie wykres funkcji nie może przecinać wykres funkcji asymptoty, a zatem dziedzina to liczby rzeczywiste bez minus ósemki. I teraz gdybyśmy chcieli określić tak fizycznie dziedzinę ze wzoru, to co byśmy zrobili? Zapisalibyśmy, że x dodać b jest różne od zera, czyli x jest różne od minus b. A zatem pisalibyśmy dalej, że dziedzina to liczby rzeczywiste bez liczby minus b. Widzisz? I teraz na zasadzie porównań możemy już zapisać współczynnik b. B to się równa, może pod spodem, B to się równa po prostu 8, albo zapiszemy minus b to się równa minus 8, to stąd b jest równe 8. No i współczynnik b jest policzony. Teraz jak wyznaczyć współczynnik a? Współczynnik a wyznaczymy z miejsca zerowego, bo gdybyśmy zapisali teraz takie równanie a odjąć 3, dlaczego trójkę wstawiam w miejsce x? Ponieważ tutaj mam takiego x, tu wstawiam wszędzie trójki. A odjąć 3 podzielić przez 3, dodać b. Ja w zasadzie nie muszę tutaj w tym momencie znać b, bo mam stworzone takie równanie. I teraz zastanawiam się, kiedy ułamek jest równy 0. Wtedy, gdy jego licznik jest równy 0, czyli to, co mamy tutaj u góry. Musi być równe 0, żeby cały ułamek był równy 0, bo przecież mianownik z definicji nie może być równy 0, bo nie dzielimy w matematyce przez 0, czyli tu jest właściwie jeden przypadek, żeby ułamek był równy 0. Powtarzam to <laughs> dziesiąty raz. Licznik takiego ułamka musi być równy 0. No i w ten sposób masz wyznaczone A i B. No i już. Przejdźmy do kolejnego odcinka. Rozwiążmy jeszcze przykład B.